Witam Państwa. Tak się złożyło, że tuż przed trzydziestą rocznicą stanu wojennego władza nasza dokonała odsłonięcia pomnika Ronalda Reagana w Warszawie. W ściśle wyselekcjonowanym gronie, między innymi Lech Wałęsa, Tadeusz Mazowiecki, Gromosław Czempiński, wygłoszono stosowne przemówienia, ściągnięto z popiersia płachtę i już. Było tego towarzystwa kilkanaście osób na trawniczku obok ambasady U S A. Gadu gadu i sprawa odfajkowana. Żadnego przy tym nie było zgromadzenia mieszkańców Warszawy, z których wielu od lat domagało się uczczenia zasłużonego dla Polski prezydenta amerykańskiego. Nie zaproszono żadnej delegacji N S Z Z Solidarność z pocztem sztandarowym. No dziwny to obyczaj. Niecodziennie staje w stolicy pomnik człowieka, który wywarł tak olbrzymi wpływ na losy Polski, dla którego bunt Solidarności był potwierdzeniem jego wiary w siłę wolności. Jako pierwszy z przywódców zachodniego świata po ogłoszeniu stanu wojennego skierował listy do Breżniewa i Jaruzelskiego, w których ostrzegał przed konsekwencjami użycia siły zbrojnej. dziewiętnastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku został ogłoszony dniem modłów za Polskę i solidarności z nią. Yy, cytat. W chwili, gdy przemawiam do was, decydują się losy dumnego narodu polskiego. Przez ponad tysiąc lat Boże Narodzenie obchodzone jest w Polsce, kraju o głębokich tradycjach religijnych, ale tegoroczne święta nie przyniosły Polakom radości. Zostali oni zdradzeni przez swój własny rząd. Koniec cytatu. No w tym jednym akurat prezydent Reagan się mylił, bo rząd nie był za bardzo nasz własny. No ale to powiedzmy z innej optyki tak to <clears throat> można było oceniać. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w oknach Białego Domu i w oknach wielu amerykańskich domów pojawiły się zapalone świece na znak solidarności z dzielnym polskim narodem. Obecnie dzielny polski naród nie został zaproszony na odsłonięcie pomnika prezydenta Reagana. Z inicjatywy prezydenta Reagana stworzono program telewizyjny, Żeby Polska była Polską, wyświetlany w Stanach i kilkudziesięciu innych krajach świata. W Izbie Gmin w osiemdziesiątym drugim roku powiedział prezydent Reagan, że Polska leży w centrum cywilizacji europejskiej. Następnego dnia w Bundestagu mówił, że sytuacja w Polsce jest dowodem na potrzebę wzmocnienia obronności Zachodu. Dwa dni później w Berlinie Zachodnim mówił o cierpieniach Polaków w Warszawie. Sytuację w Polsce określał jako okupację i brutalny despotyzm. W tragicznych dla Polski latach terroru Jaruzelskiego i spółki, w czasie tej całej wojny polsko-jaruzelskiej, świadomość, że Ameryka, mityczna Ameryka, czuwa, pozwalała żywić nadzieję, że wszystko jest jeszcze możliwe, nawet wolność. Zwłaszcza, że w tej samej intencji codziennie modlił się za Polskę Jan Paweł drugi.
Wszystkie spotkania z publicznością w stanie wojennym kończyłem słowami do zobaczenia w wolnej Polsce, na co mam dowód w postaci donosów Służby Bezpieczeństwa w I P N-ie. <clears throat> No ale co z tą wolnością w trzeciej Rzeczpospolitej zrobiliśmy, to już jest odrębny temat. No to już o tym świadczy między innymi sposób, w jaki odsłonięto pomnik Ronalda Reagana w Warszawie.